Cześć, z tej strony Mikołaj Łagowski z Leason Wygodny Leasing. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Ci, co możesz odliczać od leasingu samochodu osobowego. Leasing samochodu osobowego no, wiąże się z tym, że masz raty leasingu płacone co miesiąc. Od każdej takiej raty odliczysz sobie połowę V A T u. Pomijam tu sytuacje, w których ktoś wykorzystuje samochód tylko do celów firmowych i prowadzi ewidencję przebiegu i tak dalej. Większość użytkowników samochodów kupuje je po to, żeby je użytkować zarówno prywatnie, jak i do firmy, co pozwala im odliczyć tylko albo aż połowę podatku V A T z każdej opłaty leasingowej. A, czyli odliczamy połowę V A T u, zostaje nam drugie pięćdziesiąt procent V A T, którego nie odliczyliśmy, i kwota netto. Wszystko to zaliczamy w koszty uzyskania przychodu. W całości lub jeśli wartość samochodu przekracza sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to tylko w proporcji do tych stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Co się zaś tyczy wydatków eksploatacyjnych, czyli napraw, części, paliwa i tak dalej, no to zasady zaliczania w koszty są następujące. Możesz odliczyć od samochodu osobowego połowę V A T u, pozostałą kwotę zaliczysz w koszty uzyskania przychodu, ale tylko w siedemdziesięciu pięciu procentach. Takie ograniczenie pojawiło się od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czyli podsumowując, odliczysz sobie połowę V A T u, resztę zaliczysz w koszty lub nie całość, jeśli y, kupujesz droższy samochód powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy złotych i siedemdziesiąt pięć procent wydatków eksploatacyjnych będziesz mógł sobie zaliczyć w koszty uzyskania przychodu. Jeśli uważasz, że treści te były wartościowe, zasubskrybuj nasz kanał, będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami. Ponadto odwiedzaj naszą stronę leason kropka p l, szczególnie blog Porady Eksperta.